Witam serdecznie, kinimod play z tej strony, dawno mnie nie było. Niedługo będę przechodził do następnej epoki, którą jest pas asteroid, ale jeszcze do tego chciałem dozbierać trochę P R-ów, tak do osiemdziesięciu tysięcy, żeby spokojnie mógł sobie tam potem działać. Na razie pokażę Wam, że mam wszystko prawie zainwestowane, większość u sąsiadów. Jest tu mniej więcej tego około czterdziestu tysięcy. Moja ruda jest już na takim poziomie, jak wyliczyłem, że jest potrzebne dwadzieścia, około dwudziestu ośmiu tysięcy tej rudy, żeby spokojnie sobie grać na następnych już, y, etapach. Mam trzydzieści dwa tysiące, więc myślę, że to mi spokojnie wystarczy i nie będzie potem problemu, że mi braknie rudy albo coś takiego. No i tutaj chciałem jeszcze poruszyć taki wątek. Często występuje na forum. Co mam usunąć z miasta, co mam dołożyć do miasta. Wiecie, Forge of Empires jest ogólnie grą, która jest grą strategiczno-ekonomiczną i tutaj każdy powinien sam podejmować decyzję, a nie pytać innych, co ma sobie usunąć, a co ma sobie dołożyć. Każdy gra jak mu pasuje. Jeśli będziemy wszyscy grać w ten sam sposób, to nie będzie nikt ani na samym początku, ani na samym końcu, bo wszyscy będziemy po prostu przeciętni. Myślicie, że jak ja bym się pytał ludzi, co mam budować, to miałbym takie budowle? Pewnie większość by powiedziała: usuń arkę, usuń przylądek, usuń H G. H G bardzo dużo osób każe usuwać. Sugeruję to w komentarzach. A dlaczego? Bo zajmuje dużo miejsca. No i co z tego, że zajmuje dużo miejsca, ale też daje dużo P R-ów, jeżeli mamy ją na dużym poziomie. Ja mam w tej chwili poziom osiemdziesiąty czwarty i mam pięćdziesiąt P R-ów. To jest tyle, co produkuje nawet na najwyższym poziomie pięć tarasów rolnych. Czyli odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czy to jest, no nawet cztery, bo jest po dwanaście. Czy to jest dużo, czy mało? To jest mniej niż cztery tarasy rolne, a jednak macie pewne punkty P R i wiecie, że nikt wam tego nie ukradnie. Dla przykładu, jeżeli byśmy pytali innych, jak ma wyglądać nasza wioska, wasza wioska mogłaby wyglądać w tej chwili tak, jak moja farma na świecie B. Mielibyście jakąś tam wioskę, jakąś tam epokę, coś tam byście mieli zbudowane, ale nie do końca. Coś byście zaczęli budować, coś byście burzyli, coś byście sobie przestawiali, układali, trochę wolnych placów, trochę wolnego miejsca, no bo każdy gra w inny sposób. Jeżeli już tak bardzo chcecie się kogoś poradzić, co macie usunąć, co macie dołożyć, ewentualnie co macie wybudować, to nie pytajcie się na forum. Napiszcie sobie do jakiegoś gracza. Już wam pokażę nawet na przykładzie. Tylko pozbieram do końca. Jeżeli nie wiecie, co macie zrobić ze swoim miastem, otwórzcie sobie statystykę, znajdźcie sobie gracza stop, setki. Już nie mówię, żebyście pisali do pierwszego czy drugiego, ale napiszcie do pierwszego ze stu. Macie pierwszą setkę.
Wybierzcie sobie któregokolwiek gracza, napiszcie do jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, któryś zawsze wam odpisze. I on wam poradzi. A na forum to może być tak, wy się pytacie, co usunąć, a tutaj będzie wam radził gracz, który jest na przykład ostatni. To jest przykład, nie żebym miał coś do tego gracza. Wchodzimy do tego gracza. No i proszę bardzo, i radzi wam gracz, który ma tylko ratusz i nic więcej. Takich porad chcecie, jeśli chcecie takich porad, jak najbardziej, pytajcie dalej na tym forum, a ja dalej będę wam udzielał odpowiedzi takiej jak ostatnio, że najlepiej usuń ratusz. Usuń ratusz, usuń ścieżki, a najlepiej to już przestań grać, no bo to jest bez sensu, jeśli masz się za każdym razem pytać, czy dobrze robisz, czy dobrze robisz, że stawiasz to, czy dobrze robisz, że stawiasz tamto. Co to ma za znaczenie? Grasz jak ci pasuje. Jeśli będziesz utrzymywał się na tym samym poziomie, to znaczy, że coś robisz źle i wtedy spytaj się, co robię źle, że nie idę dalej w epokach, że nie mam pereł i tak dalej, ale nie pytajcie się, czy mam postawić chatkę, czy mam postawić domek, czy mam postawić, nie wiem, zakład produkcyjny. Bo to naprawdę każdy ma inny styl grania i każdy będzie miał inną wioskę. I teraz dla przykładu wam jeszcze pokażę. Gracz stop jeden. Gracz stop jeden, miasto rozbudowane, budynki eventowe. Wystarczy popatrzeć, co ma gracz stop jeden. Ma H G, czyli H G warto stawiać. Ma kastel. Weźcie z niego przykład, postawcie kastel. Ma zamek Himei, postawcie zamek Himei. Ma Alcatraz, zadajcie sobie pytanie, po co mu to Alcatraz? Może dlatego, że to Alcatraz daje mu jednostki do walki. Ma tutaj trochę ogrodów. Te ogrody dają mu z kolei P R-y i różne inne bonusy. Ma wieżę innowacji, oczywiście, bo daje też P R-y. Ma bazylikę, pewnie ją postawił, potem już dociągnął do sześćdziesiątego, dał sobie spokój. No i ogólnie, jeśli chcecie się na kimś wzorować, wzorujcie się na graczach z top setki, a nie na jakichś przypadkowych osobach, które spotykacie na tym forum. Bo naprawdę daleko wtedy nie zajdziecie, będziecie wtedy przeciętni, tak jak ja w tej chwili. Jestem w, jestem w epoce przemysłowej, a moja wioska wygląda żałośnie. Jest tutaj bardzo mało pereł. Nawet nie bardzo mało, są tylko dwie perły. Arka dopiero powstaje, posąg Zeusa dopiero powstaje, innych pereł nie ma. Ogólnie gracz na tym poziomie powinien mieć już jeszcze tak, wieżę Babel i parę innych z tego co pamiętam. Na świecie głównym, dochodząc do przemysłu, Do przemysłu. Już żeby się nie zapuszczać dalej, bo na pewno miałem H G i na pewno miałem przylądek, co wyprzedziło moje perły przynajmniej o trzy epoki do przodu. Ale do tego miałem dostawiony tak: Kastel, H G, katedrę, wieżę Babel. Teraz jej tutaj nie widzę, ale gdzieś jest. Wieżę Babel też się zdobywało na samym początku zawsze, także o, tu jest chyba wieża Babel. Nie. Także jeśli jeszcze raz wam wpadnie do głowy, żeby się kogoś pytać na forum, co macie stawiać, co macie usuwać, a jest was coraz więcej, to naprawdę darujcie sobie albo grę, albo takie pytania, bo to jest naprawdę bez sensu. Dzięki za uwagę. Jeśli film wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam i cześć. Kinimod Play.